Noc była spokojna. Ciszę przerywał jedynie delikatny szum wiatru przechodzącego przez drzewa na zewnątrz. Spałem głęboko, nieświadomy tego, co dzieje się wokół mnie. Nagle poczułem obecność w pokoju. Moje zmysły zaalarmowały mnie, a gdy otworzyłem oczy, zobaczyłem znajomą sylwetkę. To był Nefel. Nefel był kimś więcej niż kolegą z pracy. Byliśmy przyjaciółmi od lat i nigdy bym nie pomyślał, że mógłby zdradzić moje zaufanie. Gdy nasze oczy spotkały się w półmroku, szok był natychmiastowy. Nefel z wyrazem winy i wahania na twarzy stał tam obok mojego łóżka. Co on robił w moim pokoju w środku nocy? Nefel, co się dzieje? Powiedziałem chrapliwym głosem, mieszanką niedowierzania i gniewu. On odwrócił wzrok, niezdolny znieść mojej furii i rozczarowania. Bardzo mi przykro, zaczął, ale słowa wydawały się bezsensowne w obliczu powagi sytuacji. Prawda wyszła na jaw. Nefel zaangażował się w romans z moją partnerką, a poczucie winy przyprowadziło go tutaj, w desperackiej próbie wyznania. Każde jego słowo było jak cios, każdy szczegół jak tortura. Jak mógł to zrobić? Zaufanie, budowane przez lata, rozpadało się jak domek z kart. Zdrada nie była tylko moralną porażką, była emocjonalnym zniszczeniem. Więź przyjaźni rozsypała się na tysiące kawałków niemożliwych do odzyskania. Obecność Nefela w moim pokoju tej nocy nie była tylko naruszeniem prywatności, ale symbolem niewierności, która zżerała fundamenty naszej przyjaźni. Wyszedł, zostawiając za sobą ślad żalu i smutku, podczas gdy ja zostałem z goryczą zdradzonego zaufania i trudnym zadaniem ruszenia naprzód, odbudowując to, co zostało z mojego życia. W kolejnych dniach rzeczywistość zdrady spadła na mnie, jak niekończąca się burza. Każde wspólne wspomnienie, każdy śmiech i zwierzenie z Nefelem teraz wydawały się okrutnym oszustwem. Ból był głęboki i stały, nieustannie przypominając mi, że zaufanie jest delikatnym klejnotem, łatwym do rozbicia. Moja partnerka, czując ciężar tego, co się stało, próbowała się do mnie zbliżyć, wyjaśnić, ale słowa wydawały się puste. Zdrada była przepaścią, która nas dzieliła, a każda próba pojednania tylko nasilała ból, wiedząc, że ktoś, kogo kochałem i komu ufałem, wybrał mnie zranić w tak głęboki sposób. Dni zmieniały się w tygodnie, a początkowy gniew ustępował miejsca cichej, stałej bólu. Wspólni znajomi próbowali mediować sytuację, oferowali rady i ramiona do wypłakania się, ale prawda jest taka, że niektóre traumy są zbyt osobiste, by móc je w pełni podzielić. Zaufanie raz złamane nie naprawia się łatwo. To samotna podróż, gdzie każdy krok to wysiłek, by nie wpaść w przepaść nieufności i goryczy. Pewnego pochmurnego dnia otrzymałem list. Nadawcą był Nefel. Wahałem się przed otwarciem. Ból wciąż był świeży. Ale ciekawość zwyciężyła i otworzyłem kopertę drżącymi rękami. W środku był list napisany ręcznie, coś rzadkiego w dzisiejszych czasach, gdzie słowa pisane wydają się mniej ważyć. Drogi przyjacielu, wiem, że słowa są niewystarczające, ale czuję, że muszę przynajmniej spróbować wyjaśnić. Tej nocy, gdy wszedłem do twojego pokoju, byłem opanowany rozpaczą i poczuciem winy. To, co zrobiłem, było niewybaczalne i wiem, że nic, co powiem, nie naprawi wyrządzonej szkody. Nasza przyjaźń zawsze była jedną z najcenniejszych rzeczy w moim życiu, a jej zdrada była największym błędem, jaki popełniłem. Nie ma usprawiedliwienia dla moich działań, tylko uznanie, że zawiodłem jako przyjaciel i jako człowiek. Mam nadzieję, że pewnego dnia znajdziesz w swoim sercu zdolność, by ruszyć dalej, nawet jeśli oznacza to zostawienie mnie za sobą. Pragnę jedynie, aby ból, który ci zadałem, nie był wieczną raną. Z żalem i skruchą, Nefel. Czytałem list wielokrotnie, próbując znaleźć sens w chaosie, którym stały się nasze życia. Ból wciąż tam był, ale pojawił się także nowy element. Zrozumienie, że ludzka kruchość może prowadzić do straszliwych błędów. Nefel uznał swój błąd i choć to nie zniwelowało bólu, pokazało szczerość, której się nie spodziewałem. Droga do odbudowy była długa i trudna. Musiałem nauczyć się radzić sobie ze zdradą, odbudować swoje życie bez stałej obecności kogoś, komu ufałem tak bardzo. Moja partnerka i ja zdecydowaliśmy się rozstać. Każde z nas podążało własną drogą w poszukiwaniu uzdrowienia i wewnętrznego spokoju. Kilka miesięcy później przypadkowo spotkałem Nefela w kawiarni. Wyglądał inaczej, jakby starzał się, jakby wina i żal pozostawiły głębokie ślady. Przywitaliśmy się nieśmiałym skinieniem głowy, a ku mojemu zaskoczeniu podszedł do mnie. Czy mogę się dosiąść? Zapytał cicho, niepewnie. Pokiwałem głową, a on usiadł naprzeciwko mnie. Cisza między nami była ciężka, naładowana niewypowiedzianymi słowami i przeszłością, której żaden z nas nie mógł wymazać. Jak się masz? Zapytał, a w jego oczach było prawdziwe zaniepokojenie.